Wtorkowy poranek wnet na w w w kropka radio wnet kropka p l. Zapraszam do odsłuchania tych wszystkich, którzy nie mogli być z nami dziś między siódmą a dziewiątą. Z Wiktorem Świetlikiem przeglądałem gazety. Mowa między innymi była o czerwonej arystokracji, o tym, skąd w kościele, w pewnym kościele w Warszawie wzięło się trzydzieści miliardów złotych, a także o tym, jak lewacy próbują przerobić Polaków i nie tylko Polaków na zupełnie nowego człowieka. Bardzo ciekawa z Jackiem Sapą rozmowa, człowiekiem, który organizuje w całej Polsce marsze dla życia i rodziny, o tym, w jaki sposób powstała koncepcja wydawania posłom certyfikatów, w jaki sposób inicjatywy oddolne pomagają wymagać na tych, na których głosujemy, żeby głosowali zgodnie z naszymi i swoimi sumieniami. Warto tej rozmowy posłuchać. Był także dzisiaj naszym gościem znany reżyser Grzegorz Braun, który ujawnił w Radiu Wnet i tutaj z dumą tego newsa przedstawiam, że kończy właśnie pracę nad swoim najnowszym czteroczęściowym filmem dokumentalnym zatytułowanym Transformacja od Lenina do Putina. To nie będzie tylko opowieść o Rosji, to będzie także opowieść o tym, jaki efekt cała ta transformacja Czerwonego Imperium miała na te okolice, w których dziwnym trafem leży także i Polska. No i na zakończenie wreszcie rozmowa z nowym szefem Fundacji Republikańskiej, panem Marcinem Chludzińskim, o tym, że dziesięć miliardów złotych w ostatnich latach kosztowały nas dodatkowo zastępy urzędników zatrudnionych przez rząd Donalda Tuska, że było tych urzędników osiemdziesiąt tysięcy, teraz jest sto tysięcy, a za te pieniądze można byłoby w całym przyszłym roku jedenaście razy posłać wszystkie polskie dzieci do żłobków. O tym i nie tylko, bo także połączenie z Grecją, także o greckiej akcji Uratuj Rolnika, buncie ziemniaka i polskiej akcji Uratuj Rolnika. O tym wszystkim mówiliśmy dziś w poranku wnet. Piotr Gociek, serdecznie zapraszam do odsłuchania.